Średniowiecze. Okres panowania królestw nieustannie walczących o władzę i wpływy. Tutaj pierwotne piękno natury ściera się z mrokiem czyhających niebezpieczeństw. Przed wami pełen realizmu otwarty świat, gdzie każdy jest kowalem własnego losu. Oto Gloria Victis. Dzień dobry, z tej strony Skuner i witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku Świata według Staszka, czyli przygód w grze Gloria Victis, polskim niezależnym M M O R P G studia Black Eye Games. W dzisiejszym odcinku poznamy tajniki profesji, czyli rzemiosł, zatem nie pozostaje mi nic innego jak serdecznie zaprosić was na materiał. Zobaczcie tylko minę Staszka dumnie stojącego na tle portu, jaki dzisiaj jest zdeterminowany do działania i działać będziemy. Dzisiaj postanowiłem, że tak jak zostało wspomniane w tytule, sprawdzimy podstawy rzemiosła. Oddaliliśmy się nieco od miasta, albowiem tam wszyscy rozmawiają, tylko nie o tym, co jest w tym momencie ważne, a ważne jest to, żeby stworzyć pierwszy łuk. Postanowiłem, że to będzie pierwsza broń, jaką wykonamy. Proszę bardzo, tu, tu mamy taki bardzo malowniczy krajobraz, więc na jego tle myślę, że możemy podziałać. E, otwieramy okno naszego rzemiosła, naszych rzemiosł właściwie, naszych profesji, klikając klawisz C. W ten sposób wywołujemy to okno. Tutaj mamy prostą wyszukiwarkę, w której możemy wpisać szukaną frazę. Wpisujemy łuk, klikamy Enter. Proszę bardzo. Są, na ten moment możemy wykonać jeden z trzech łuków. Weźmy na pierwszy ogień słaby łuk, bo po prostu chcemy poznać podstawy rzemiosła. Wymagane składniki to kłoda sosnowa lub cięci i cięciwa lniana, natomiast te składniki również możemy zmieniać. Jeśli brakuje, często w przypadku produkcji różnych, y, różnych przedmiotów możemy stosować składniki zamienne, ale że kłodę sosnową posiadamy, to użyjemy kłody sosnowej. Do tego musimy wykonać cięciwę. Możemy tak, użyć cięciwy lnianej, oprócz tego dratwy lnianej, cięciwę z jelit, włókna lniane, ścięgna oraz cięci, cięciwy ze ścięgien. A w przypadku kłód są to kłoda wiązowa, kłoda cisowa, kłoda jesionowa, kłoda dębowa oraz wspomniana wcześniej kłoda sosnowa. Zaczniemy od tego, co mamy. Spójrzmy w nasz ekwipunek. Posiadamy tutaj wiązkę lnu. Wiązka lnu przyda nam się do produkcji cięciwy lnianej. Spójrzmy w nasze recepty. Żeby wykonać cięciwę lnianą, potrzebujemy dratwy lnianej. Dratwę lnianą tworzymy z włókna lnianego. Włókno lniane z kolei tworzymy ze słomy lnianej, a słomę lnianą tworzymy z wiązki lnu, <laughs> którego mamy niewystarczająco, więc musimy się po pierwsze udać na zbiory. Mało tego, żeby stworzyć naszą cięciwę, potrzebujemy również mm, wosku pszczelego. O ty paskudo! No, przepraszam, że z łuku... O nie, dobrze, wyjmijmy sobie może topór. No, bardzo... Dostał w brodę, ale jakoś mu... O nie!
O nie. To był, to był żeglarz wojownik. No, jakby to powiedzieć, trochę mnie zaskoczył. Atakiem w plecy jeszcze, bardzo honorowo. Widać, jacy żeglarze byli e, uczciwi w walce. <laughs> A to był żeglarz poziomu trzynastego. Jeśli najedziemy na konkretnego przeciwnika, widzimy jego poziom na dole. Mm, na dole ekranu. No, nie spodziewałem się. Natomiast co jest jeszcze interesujące w tym momencie, oprócz samej śmierci, bo jak wiadomo, śmierć jest bardzo interesująca. E, za każdym razem, kiedy umrzemy, wyświetla nam się takie okno, a w tym oknie jest wpisany cytat. Odrodzimy się w najbliższym punkcie. Cytat, który nie zawsze jest adekwatny do naszej sytuacji, chociaż tym razem raz na wozie, raz pod wozem był akurat. Ekran ładowania również warto zobaczyć, żeby zobaczyć po prostu grafiki, jakie występują w grze. Jest to również element gry, więc czemu mielibyśmy tego nie widzieć? Czemu miałbym wam tego nie pokazywać? A, dobrze, no ale przynajmniej mamy teraz bliżej wyjścia z miasta. Znaczy, warto umierać, jak widać, śmierć jest zawsze spoko. Kierujemy się teraz na obrzeża miasta. Tam znajdują się farmy, na których możemy nasz len zdobyć. Nie będziemy tutaj się za bardzo rozwodzić, tylko lecimy sprintem, mijając okolicznych mieszczan. Wszyscy zadowoleni, deszcz pada, pola obrodzą, wszyscy zadowoleni. Wszyscy zadowoleni. Mm, nasze miasto jest atakowane do broni. Czyli e, nasze miasto zostało najechane przez wrogów, z tego co rozumiem. Tylko nie do końca wiem, w którym miejscu. Nie jest to pokazane na mapie. Natomiast kiedy takie komunikaty się wyświetlają, znaczy, że po prostu przeprowadzona jest inwazja. Przeciwnicy próbują zdobyć nasze lokacje. Gdybyśmy byli prawdziwymi oraz doświadczonymi wojownikami, moglibyśmy oczywiście pomóc naszym, ale w tym momencie myślę, że tylko byśmy im przeszkadzali. Tutaj mamy już jakieś zboża, jakieś ziółka. Jest to len. Czy lnu poszu- poszukujemy? Tak. Wiązki lnu potrzebujemy. Bierzemy do ręki sierp i kosimy. Nie potrzebujemy tego wiele. Pięć wiązek lnu. Teraz mamy już ich sześć, więc myślę, że to nam wystarczy. Teraz co ważne, jeśli chodzi o produkcję naszych przedmiotów, mamy dwie jakby drogi do wyboru. Wpisujemy sobie nasz przedmiot pożądany i tak, na górze widzimy okno, które informuje nas o tym, jaki przedmiot stworzymy, z jakimi statystykami, ile doświadczenia nabędziemy w rzemiośle i ile nasza postać nabędzie, produkty uboczne przy produkcji. W tym momencie są to trociny, wiadomo, są to obróbki, odpady z obróbki drewna, które powstaną przy obróbce naszych kłód. Natomiast po prawej stronie widzimy szansę na stworzenie przedmiotu. Na, na, na stworzenie podstawowego łuku mamy sto procent szans, niezależnie od tego, gdzie się znajdujemy. Natomiast jeśli chcielibyśmy uzyskać na przykład tier drugi, mamy już na to pięćdziesiąt siedem procent szans w tym miejscu, bo w tym momencie stoimy na drodze polnej, czy jak ona by się to nie nazywała, na tym deptaku. I Większej, lepszej broni niż tier trzeci nie uzyskamy, a mamy na to tylko osiemnaście procent szans. Jeśli chcemy stworzyć broń lepszą, musimy udać się do warsztatu łuczarza, który znajduje się gdzieś w mieście i będziemy go musieli znaleźć. Trzeba to wiedzieć, bo łatwo w ten, w ten sposób stracić materiał. Jeśli chcemy uzyskać bardzo dobry przedmiot tieru szóstego, no to oczywiście musimy koniecznie udać się do warsztatu łuczarza. Mało tego, potrzebujemy jeszcze wosku pszczelego, który znajduje się bodajże na farmie Lobarta, więc w tym momencie się tam udamy. Myślę, że przez środek miasta, o proszę bardzo, ule nawet są tutaj w środku miasta, nie trzeba daleko chodzić. Zbieramy po prostu. I co dostaliśmy? Zebraliśmy wosk pszczeli oraz miód. Miód możemy wykorzystać bezpośrednio, możemy go zjeść, żeby zregenerować nasze zdrowie, możemy go sobie przydzielić na nasz slot, jeden z dziesięciu. A wosk pszczeli jest bezpośrednio używany właśnie do produkcji. Teraz musimy znaleźć nasz, mm, nasz warsztat. Ponoć łuki są jedną z najstarszych broni miotających, znaną ludzkości od co najmniej trzydziestu pięciu tysięcy lat. Samo słowo łuk pochodzi od tatarskiego słowa uk, czyli strzała. Sama broń składa się z listwy lub pręta zwanego łęczyskiem oraz linki łączącej oba końce pręta. Ten element z kolei znamy jako cięciwa. Choć najprostszy łuk można wykonać z byle gałązki oraz sznurka, to jednak stworzenie broni dalekosiężnej już nie jest takie łatwe. Warsztat łuczarza, proszę bardzo, znajduje się w tym miejscu. Z drugiej strony natomiast jest zbrojmistrz oraz płatnerz, warsztat łuczarza. Proszę bardzo, przechodzimy do niego. Jak widzicie teraz mamy tutaj komunikat o tym, że używamy odpowiedniego warsztatu. Co się z tym wiąże? Po pierwsze wyższa jakość już gotowych, gotowych przedmiotów, takich jak bronie, narzędzia i tak dalej. A, a do tego otrzymujemy większą ilość materiałów, większą ilość finalnych materiałów z produkcji części. Czyli jak na przykład tutaj stylisko sosnowe. Po odejściu od tego warsztatu po prostu zrobilibyśmy mniej sztuk. Ale nas interesuje nasz łuk, więc wpisujemy łuk. Mamy tutaj słaby łuk. Wybieramy sobie cięciwę lnianą, dratwę lnianą, włókna lniane, słomę lnianą. No i proszę bardzo, to już możemy stworzyć, więc tworzymy sobie jedną sztukę.
Powinniśmy pospieszyć się z powrotem do domu.
Tutaj akurat używam niewłaściwego warsztatu.
Niedługo morze lodowe zacznie zamarzać.
Zapomniałem o tym, że powinienem udać się do warsztatu krawieckiego. Natomiast myślę, że to nie jest problem, bo wszystko, co nam będzie potrzebne, myślę, że uzyskamy z tej ilości materiałów, które właśnie stworzyliśmy. Niestety brak tu dalej przycisku wstecz w profesji, czyli cały czas trzeba wpisywać na nowo szukaną frazę i tak przechodzić od materiału do materiału. Mam nadzieję, że to się niedługo zmieni, ale na ten czas musimy sobie poradzić w ten sposób. Robimy słomę lnianą, proszę bardzo. Tutaj po prawej jest napisane, jaki wzrost naszych profesji nastąpił. Znowu wpisujemy łuk. No można by wpisywać te materiały już kolejne, no ale ja ich nie pamiętam, więc wpisuję sobie po kolei, żeby się nie zgubić.
Jeśli zdołam wrócić z tej zapóźniałej dziury, od razu wyruszam
Włókna lniane, tworzymy sobie jedno.
Z tego co pamiętam, warsztat krawiecki jest chyba po drugiej stronie ulicy. No ale już, <laughs> już pomińmy temat. Mogliśmy tam jeszcze, o proszę bardzo, już, już jesteśmy na dobrej drodze. Możemy też stworzyć cięciwę z dratwy lnianej. Natomiast a, nas interesowało, z tego co pamiętam, cięciwa lniana. Zobaczymy, czy zmienią się te proporcje. W sensie, czy tier szósty, e, czy szansa na wykonanie tieru szóstego sięgnie wyżej niż jeden przecinek dwa przy wykonaniu cięciwy lnianej. Po to w sumie zbieraliśmy wosk pszczeli, więc czemu by tego nie zrobić? Tworzymy sobie jedną sztukę, mamy cięciwę, wpisujemy łuk z powrotem, mamy słaby łuk, dalej jest to jeden przecinek dwa punktu. No niestety moje oczekiwania no nie spełniły się. Natomiast teraz używam odpowiedniego warsztatu, żeby stworzyć ten łuk. I co jest jeszcze ważne? Jeśli mamy jeszcze materiały zapasowe, czyli mamy tutaj dratwę lnianą, możemy próbować stworzyć łuk jak najlepszy. Mamy jeden procent, nieco jeden ponad procent szans, że stworzymy najlepszy łuk, bo te tiery po prostu odpowiadają za, za jakość, za jakość naszego przedmiotu. To stworzymy sobie, stworzymy sobie i zobaczmy, co to wyszło. Podstawowy łuk ma mieć czterdzieści dwa punkty ataku, natomiast łuk, który stworzyliśmy, ma czterdzieści cztery. Stworzyliśmy słaby łuk plus jeden, czyli tieru pierwszego. Oto tego, mieliśmy na niego sporo procent szans, więc udało się go wykonać. Ja natomiast spróbowałbym stworzyć lepszy łuk, więc użyjemy wszystkie materiały, jakie, wszystkie jakie mamy. No, zostały nam tylko dratwy lniane. No i spróbujemy stworzyć drugi łuk, może okaże się lepszy. Okej, zbrojmistrzostwo nam rośnie. Drugim łukiem, jaki wykonaliśmy, jest, o proszę bardzo, słaby łuk plus trzy, co już jest zdecydowanie lepszym wynikiem niż ostatnio. E, tak się składa, że akurat słaby łuk plus trzy dzierżymy w tym momencie. No ale czemu by sobie nie zamontować łuku własnej produkcji? Ten łuk możemy już sprzedać. Te stare, te stare sprzęty, można oczywiście takie sprzęty chować do depozytu i w razie, kiedy by nas okradziono, to moglibyśmy te, te łuki później zamontować na siebie, po prostu użyć ich w przypadku, kiedy byśmy stracili naszą starą broń. Jednak wydaje mi się, że w tym momencie nie będziemy się zapuszczać aż tak daleko, żeby, żeby nas ograbiono, a jeśli nawet by nas ograbiono, to stworzenie takich tych przedmiotów nie jest aż takie trudne, jak widzicie, więc nie ma się co przejmować. Nie ma się co przejmować również reklamą, więc wracamy zaraz po niej. Wracamy po przerwie. Sprzedajemy wszystko z tego względu, żeby po prostu nie tracić miejsca w ekwipunku, bo sporo tych właśnie materiałów ubocznych, sporo tych przedmiotów um, po prostu zapycha nam ekwipunek, później nie ma gdzie wsadzić mm, przedmiotów ważnych. Mamy tu jeszcze skrzynię, którą możemy otworzyć. Otwórzmy sobie to z zamkniętą zakładką sklepu, żebyśmy jej przypadkiem nie sprzedali. No i mamy tutaj kolejny dopalacz. Mamy szansę na łup i wydobycie surowców zwiększone o piętnaście procent, kiedy użyjemy tego przedmiotu. Ta karta obok zwiększa szansę na wytworzenie przedmiotu o piętnaście procent i powinniśmy tej karty użyć przed stworzeniem naszego łuku. Jednak to jeszcze nie koniec, to jeszcze nie koniec. Na samym łuku dzisiaj nie skończymy, albowiem mamy jeszcze trochę czasu, więc czemu by nie zrobić dodatkowego ekwipunku?
Myślę, że możemy zacząć alfabetycznie, czyli od ciżmów pachołka. Ciżmy pachołka jest to po prostu obuwie. Żeby wykonać te obuwie, potrzebujemy tak: dratwy lnianej, którą mamy, narzędzi, które otrzymujemy na starcie gry, a także cienkiej skóry odfutrzonej. Cienkiej skóry odfutrzonej nie mamy. Zobaczmy, czego potrzebujemy do jej wykonania. Potrzebujemy wilczej skóry mizdowanej, wapna gaszonego oraz wiadra wody. Ciżmy to buty z niezwykle wydłużonymi noskami. Zwane są również pod nazwą Pulane i Krakowe, a większość badaczy jednogłośnie przyznaje, że nazwy te pochodzą od Polski i Krakowa. Były to niskie, nie sięgające do kostek buty, często zdobione perłami lub złotem. Jako że buty były uznawane za symbol pogaństwa, za sprawą kościoła niemal całkowicie zniknęły, by pojawić się ponownie dopiero w dwudziestym wieku. W celu wykonania naszych bucików pozwolę sobie posłużyć się moim depozytem, w którym znajdują się odpowiednie składniki. Czemu w ten sposób? Otóż po mieście rozsiane są wszelakie skrzynie z dobrami. Są w, w domostwach, często stoją na zewnątrz, często nawet z takich beczek czy skrzyń możemy po prostu zebrać odpowiednie przedmioty i na ten moment pozyskiwanie takich materiałów jest w ten sposób jeszcze możliwe. Natomiast te przedmioty, wiadomo, będą powoli znikać ze skrzyń w mieście na poczet po prostu własnoręcznego wydobycia. Proszę bardzo, mamy tutaj skrzynię w pobliskim budynku. W środku mamy na przykład pasek ze sprzączką. No i często sobie chodziłem po prostu i zbierałem przeróżne przedmioty w tych skrzyniach w mieście. No i troszkę mi się tego nazbierało. Do wykonania naszych ciżmów pachołka potrzebujemy cienkiej skóry odfutrzonej mm, lub skóry odfutrzonej lub grubej skóry odfutrzonej. W przypadku cienkiej skóry potrzebujemy tak: wiadra wody, wapna gaszonego oraz wilczej skóry mizdowanej, którą można wymienić na przykład na skórę jelenią, którą akurat mam tutaj. Więc skórę jelenia sobie weźmiemy do ekwipunku. Mamy ją teraz w tym miejscu. Wziąłem wszystkie, no niechcący, ale nic się nie stało. Do tego potrzebujemy jeszcze wapna gaszonego. Żeby wykonać wapno gaszone, potrzebujemy wapna palonego. Z tego co wiem, wapno palone gdzieś tutaj mam. Proszę bardzo, mamy wapno palone, więc możemy sobie je po prostu wybrać. Trzeba wszystkie naraz, coś tutaj nie działa jak trzeba. Potrzebujemy jeszcze wiadra wody, którego <laughs> chyba już w ekwipunku, którego już w depozycie, przepraszam, nie mam, ale jedno wiaderko, no dobrze, weźmy trzydzieści trzy wiadra w takim razie. A wiadro wody trzeba będzie napełnić, albo kupić po prostu wiadro wody u kupca Agnara, co będzie, myślę, że zdecydowanie lepszym pomysłem. Wiaderko wody, proszę bardzo. Dalej, możemy już wykonać nasze wapno gaszone. Żeby wykonać wapno gaszone, powinniśmy się udać do warsz- odpowiedniego warsztatu. Przedmiot ten znajduje się również w krawiectwie i skórnictwie, czyli domyślnie w miejscu, gdzie wykonamy nasze ciżmy pachołka, więc na miejscu możemy zrobić wapno gaszone. No i z tego co widzimy, już mamy wszystkie potrzebne materiały do tego, żeby wykonać cienką skórę odfutrzoną, a w efekcie nasze ciżmy, więc nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu udać się w miejsce na dół, do, przepraszam, na dół do warsztatu. Mamy dzisiaj pochodnie, więc już nie jest tak ciemno jak ostatnio.
Mało tego, pochodnia w prawej ręce umożliwia nam podpalanie niektórych budynków. Oczywiście nie w głównym mieście, ale na farmach, e, które znajdują się na przykład tutaj, niedaleko nas. E, jeśli jest to wroga farma, możemy ją podpalić.
Ten upał mnie dobija.
<laughs> Co myślę, że wszystkim piromanom się spodoba. Mm, no dobrze, mamy tutaj naszego skórnika, a w środku mamy warsztat, którego użyjemy. Mamy tutaj mm, kilka potrzebnych przedmiotów. Mm, na chwilę obecną działa to w ten sposób, że jeśli użyjemy nawet beczki do trocinowania, no to możemy tutaj wykonać obróbki, które właściwie powinniśmy wykonać na koźle garbarskim. Natomiast jest to właśnie połączone, żeby po prostu nie tworzyć zbędnych komplikacji. No dobrze, no to przechodzimy do rzeczy. Cienka skóra odfutrzona. Jelenią skórę mamy, wapna gaszonego nie mamy, więc wapno gaszone sobie wykonamy w tym momencie. Widzimy, że używamy odpowiedniego warsztatu. No to stworzymy sobie jedną sztukę, bo myślę, że więcej nie potrzeba. Uzyskaliśmy w tym momencie sześć sztuk wapna gaszonego i odzyskaliśmy z powio- z powrotem wiadro. Wracamy z powrotem do cienkiej skóry odfutrzonej. Mamy wapno gaszone, mamy jelenią skórę mizdowaną, znowu brakuje nam wiadra wody. No nieładnie. Wodę oczywiście można pobierać w studni, jednak zamiast jej szukać po prostu kupię drugie wiadro. Kosztuje dwie, dwie sztuki srebra, e, przepraszam, dwie sztuki miedzianych koron, więc nie jest to specjalny wydatek. A przynajmniej można oszczędzić troszkę czasu na poszukiwanie właśnie naszego zbiornika wodnego, który pewnie i tak znajduje się tutaj blisko w okolicy, bo na potrzeby, na potrzeby wykonywania tych profesji te, te studnie są rozmieszczone właśnie w taki sposób, żeby był do nich prosty i szybki dostęp. O, proszę bardzo, studnia jest tutaj, więc jeśli ktoś by miał po- potrzebę zaczerpnięcia wody, no to oto studnia. Mam, na-, mam nadzieję, że to jest studnia i można jej po prostu użyć. Mm, dobrze, ale my wracamy, my wracamy do naszego warsztatu, który znajduje się gdzieś tutaj. Mm, pokonując wertepy i inne tego typu rzeczy. Z wysokości można skakać, jednak warto pamiętać o tym, że można zginąć. Mm, wchodzimy do środka. Mamy naszą beczkę do trocinowania. Mamy teraz już wszystkie składniki, których potrzebujemy na sto procent, więc możemy sobie stworzyć <clears throat> naszą cienką skórę odfutrzoną. Możemy uzyskać maksymalnie dwa przedmioty. Wcześniej uzyskalibyśmy maksymalnie jeden, gdybyśmy odeszli od warsztatu naszego skórnika. Uzyskalibyśmy maksymalnie jeden przedmiot, a jako że jesteśmy przy odpowiednich narzędziach, możemy to wykonać profesjonalnie i odpadki również wykorzystać, przynajmniej można sobie to w ten sposób tłumaczyć. Do tego jeszcze dostajemy bonusy do rzemiosła oraz do postaci, jeśli chodzi o doświadczenie, więc warto z takiego warsztatu korzystać.
Osoby, które chciałoby się, <clears throat> jakby to powiedzieć, zajmować w grze tylko produkcją, tylko rzemiosłem, również jest to dla nich chyba jedyna słuszna alternatywa na to, żeby zdobywać poziomy, czyli po prostu tworzyć przeróżne przedmioty w warsztatach, żeby dostawać dodatkowe doświadczenie.
Żeby zawsze była taka pogoda.
Zrobiliśmy cienką skórę odfutrzoną. Jak tam nasze ciżmy? Potrzebujemy trzech sztuk. Uznałem, że nie będę się pieścił w półśrodki, kupiłem od razu dwanaście wiader. E, możemy teraz stworzyć wszystko, wszystko czego nam potrzeba. Mm, więc tworzymy nasze skóry. Będziemy tworzyć po jednej sztuce, bo być może uda nam się stworzyć naraz dwie. No niestety nie udało się, oszczędzilibyśmy jedną skórę. Więc stworzymy sobie jeszcze jedną. Wracamy do naszych ciżmów. Proszę bardzo. O, możemy wykonać ciżmy pachołka, natomiast do, jeszcze okazało się, że możemy stworzyć lekkie buty wędrowca.
Żeby zawsze była taka pogoda.
Lekkie buty wędrowca mają statystyki cztery, pięć, sześć, natomiast, natomiast ciżmy mają statystyki cztery, pięć, sześć. W sumie wychodzi na to samo. Czy one się czymś różnią? Mm, jeśli chodzi o trwałość dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt, tutaj tak samo. Waga wydaje mi się, że jest taka sama, też kilogram. No więc właściwie, właściwie wszystko jedno, co wykonamy, możemy sobie dopasować nasze buty kolorystycznie. W tym momencie myślę, że takie ciemniejsze będą, będą w porządku. Mm, mamy wszystkie potrzebne przedmioty.
Jeśli zdołam wrócić z tej zapyziałej dziury, Ci powiedział w Strychale.
Mm, niestety w przypadku gotowych materiałów, czyli, przepraszam, gotowych przedmiotów, takich jak na przykład te buty, albo jeśli chodzi o łuki, bronie, pancerz i tak dalej, nie ma takiej możliwości, żebyśmy stworzyli dwa przedmioty naraz, mając tylko wymaganą liczbę materiałów. W przypadku na przykład tworzenia tych skór możemy uzyskać taki efekt, może się zdarzyć, że stworzymy więcej przedmiotów, natomiast jeśli chodzi o gotowe przedmioty, gotowe sprzęty, to już niestety takiej możliwości nie ma, więc mamy tylko jedną szansę. Może tiery się różnią? No nie, tier wygląda tak samo. Dalej, przy, w przypadku obu przedmiotów mamy taką szansę, taką samą szansę na wykonanie mm, właśnie naszych bucików, więc po prostu stworzymy te według mnie ładniejsze. Mm, dajemy stwórz
Do domu, do baby i jędrnych pysków, do ostrego powietrza północnych krajów.
i zobaczmy, co nam udało się wyprodukować. Stworzyliśmy lekkie buty, to są buty robocze, lekkie buty wędrowca plus jeden, statystyki cztery, pięć, sześć. Mm, no, <laughs> buty, które mamy na sobie, akurat są lepsze. Natomiast jeśli chodzi o sam proces produkcji, no to myślę, że poznaliśmy tutaj podstawy, liznęliśmy podstaw. Pamiętajcie o tym, żeby często korzystać ze studni wody, <laughs> żeby nie ganiać z wiadrami w te i we w te. W samym warsztacie jeszcze znajduje się skrzynia, w której często znajdują się różne przydatne materiały. W tym przypadku jest to dratwa lniana, z której mogliśmy właściwie wcześniej skorzystać. No ale przecież nie po to, nie po to uczymy się profesji, żeby tylko otwierać skrzynki. Um, jeśli chodzi o produkcję skór i tak dalej, o obróbkę skór, o polowanie, tym zajmiemy się już w następnym odcinku.
Dziwna jest ta
Przygód naszego wesołego, wesołego Staszka w grze Gloria Victis. Na ten moment e, chciałbym wam podziękować za uwagę. Mam nadzieję, że film wam się podobał i że był merytoryczny. I już teraz chciałbym was serdecznie zaprosić do sprawdzenia kolejnych przygód Staszka, świata według Staszka w grze Gloria Victis, tylko w E-Sport T V. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia w filmach następnych. Żegna się z wami Staszek, żegnam się z wami ja, Skuner. Na razie cześć i salut!